A we wszystkim w dzisiejszym odcinku nagramy odcinek o niczym, wiecie? No, troszkę częstotliwość filmu chyba będzie troszkę mniejsza. No z tego względu, że no nic innego nie robimy, jak jeździmy i zrywamy ten tytoń. No nie ma co ukrywać.
Chyba że chcecie dwadzieścia pięć odcinków.
Nie, to wiesz, to jest dla mnie, to jest... Słuchaj, to nie jest... Powiem tak, nawet nagrywanie takiego filmu w polu jest też uciążliwe. Nie mamy tak zbytnio czasu. Inny system, już nie dzielimy to po połowie, bo naprawdę jeszcze w tamtym roku był luzik. Był luzik, powiem ci.
Teraz jest luzik.
Nie ma żadnego luziku. Ja, ja jestem...
W sensie takim, że masz spokojną głowę, jak nabijesz wszystko.
To nie jest luzik. Ja tam, wyobraź sobie, że ja zostałem kierownikiem z tego stołu. Jako kierownik stołu ja nie mam czasu na nic. Ja muszę zrobić prawie wszystko. Rozpiąć wieszaki, założyć wieszaki, podbierać. No ty tam też wrzucasz na stół. Myślałem, że sam dam radę nawet i od ciebie odbierać. Muszę to wszystko nakładać na ten. Pomagasz mi nawet na ten drugi szar, na ten drugi poziom też nałożyć. Bo myślałem, że dam radę już sam. No. Trzeci szar to jest makabra.
Nie.
Tylko dobrze, że tych wieszaków jest tylko dziesięć. dziesięć wieszaków jest na górze, na tym dużym. A może przejdźmy tam może do suszarni, bo tutaj tło jest takie marne.
dwadzieścia.
Z raniutka podczepiłem sobie szlauf. Musiałem szlauf połączyć chyba z trzech szlaufów. Ten szlauf już będzie leżał już do końca. Tutaj szczepiony z trzech. Zielony, czarny. Czarny mocniejszy oczywiście.
Czarny na początek.
Paskiem. Nie, czarny na początek, zielony, a później unijny, a później dalej czarny. Tu Artur odpowiada za drewno. No nie zmieściło mu się w tych paletkach. Ty to chociaż ty wspomniałeś, żeby to drewno tutaj magazynować, więc sobie nie wyobrażam sobie tego, bo ja lubię porządek. No i zaraz wezmę kosiarkę, chociaż wróciliśmy wczoraj dość późno. Z tego względu, że nas przyłapał deszcz. Założyliśmy wszystko o godzinie piętnastej, już było wszystko pozakładane. Wszystko było pozakładane, wszystko było na swoim miejscu.
Nóż to zostawiam.
Już można powiedzieć, że odpoczywaliśmy, ale wiecie, jaki to odpoczynek. Wyszedł pierwszy kontener, no.
Zielony.
Rewelacji nie ma, powiem szczerze. Nie wiem, czy to z tego względu, że dużo wody jest.
Mhm.
No nie ma rewelacji. Nie jest zielony, to też. Wrzuci się pewno to wszystko w trójkę, bo to nie ma co sortować. Może troszkę powiem ci, że brany za późno. Bo jak oglądałem, widzisz dobrze, że są filmy z zeszłego roku, to myśmy już drugiego, drugiego lipca już żeśmy zrzucali dolne liście. Czyli bardzo szybko. Bardzo szybko zrzucaliśmy dolne liście, także tutaj jakość... I zobacz, wyobraź sobie, że ile myśmy dolnych liści zrzucili i to są kolejne liście i też nie ma tej jakości.
No tak.
No, a zobacz, że niektórzy brali po prostu nawet te, te dwa listki, to ja już mówię dwa listki, to co myśmy odrzucili.
No ostatnio nawet Patryk wspominał, że czarny wychodzi niektórym plantatorom, więc...
No widzisz, no i to tak... Znaczy to nie jest źle, no ja tam nie narzekam, no dziurek nie ma, gradu też jeszcze do tej pory nie ma.
No trójka.
No trójka.
Ciekawe jak wagowo będzie wyglądał.
Słabo. Już widzę, że słabo.
Mm.
Liść jest lekki, nie wiem, z tego względu ja myślę, że za dużo wody dostał.
Wiesz, za dużo wody dostał. Także tutaj już przygotowujemy się tutaj.
No.
Ja, no ja się tu przygotowuję. Tak się zastanawiam.
No a co my? Czemu nie my?
Bo ty to nie uczestniczysz w tym. Ty wiesz co?
Jesteś hu!
Ty, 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 pamiętasz, jak komentujący mówili, ale ci syn rozsadę wychował. Pamiętasz to? No ale przyznaj się, czy pamiętasz, czy nie.
No tak.
Widzisz, twoim udziałem byłem tylko wymieszanie trzy razy nawozu.
Ojejku, jak ty się...
Codziennie otwierałem, nakrywałem tutaj, nakrywałem na początku, na początku. Czego ty, ty, proszę mi tutaj kamerę. Nie chcę ci umniejszyć, tylko po prostu chcę pokazać prawdę. Jak to było.
Dobra, prawda jest taka, że to ty wychowałeś rozsadę, nie ja.
No właśnie, i to, ale widzisz, ale, ca, ale cała, cała, ale całe po prostu, cała śmietanka poszła na ciebie, no.
No, niech będzie. Przyjmij to. Bo, bo ja dałem nawozy.
Ale ja nie, nie, um, nie umniejszam twojej yy, przy tym, przy tej pracy. Też nie umniejszam, ale wiesz, tak słucham niektórych, ale ci syn wychował. No ale słuchajcie, moi drodzy, codziennie trzeba było tunel otworzyć, wietrzyć, zamykać. Eee, już nie podlewałem, to fakt faktem, nie podlewałem, ale strzyżenie, chyba z sześć razy każde, było strzyżone. To jest, to jest naprawdę, a dla mnie to strzyżenie, ta maszyna, to co było, no to, to, jest, to jest makabra, wiecie.
No sześć na pewno, nie.
No ręce mnie tak bolały jak cholera, no. To, to trzeba jednak mówić ludziom prawdę, wiesz. Ludzie nie mogą być w takim amoku, takiej niewiedzy.
Rozsada nie jest tylko moją zasługą, no.
No właśnie, no. I teraz sprzątam tutaj, bo widzisz, ty masz swoją robotę, bo masz swoją robotę, ty też nie uczestniczysz tak w gospodarstwie, tak w stu procentach, jak no niektórzy sobie myślą. Masz swoje zajęcia.
No nie.
My to, Artur ma po prostu w umowie to, rozładunek ze mną.
No ty, no, no ty jesteś na pełny etat, ja jestem tutaj na jedną drugą, no i tyle, no.
Tak. Tak, tak, tak. Po prostu tu z Arturem. Artur jest odpowiedzialny na przykład tutaj już z roku na rok za zaopatrzenie drewna. No to mocno się rwie tutaj do wożenia, żeby przywieźć tam po przeciwnej stronie działki, co mamy.
Bo ma chwilę na Awanta.
Bo nie wiem, ale troszkę się boję, troszkę mu się boję dać, bo wiesz, to jednak ciężar swoje robi. To jednak drewno ma, powiem ci, nawet siedemset kilogramów waży. Także tutaj nawet jak widzę, jak mamy pewną paletę drewna bukowego w szczególności, bo tam jest taka mieszanka bukowa i, i z brzozą. Także tutaj ta waga też jest. No i to nie jest okryte, chociaż dwuletnie sezonowane. No i tak dzisiaj otoczyłem, muszę to posprzątać. Tutaj rzucę, rzucę ze dwie płyty, mam O S B płyty. Raz, trzy, trzy.
A po co? W jakim celu?
No wiesz, tu będę składał, będę dalej wiązał, będę dalej wiązał, czyli zostaje przy wiązaniu, może coś tam nagramy, jak wiążemy, ale w następnym już filmie. To nie jest tak fajnie, że na przykład teraz mają żniwa yy, zbożowcy, prawda?
O!
Ci, co koszą, mają już lepsze troszkę warunki, klimatyzowane pomieszczenie, klimatyzowane mają kabiny, prawda? No to to można nagrywać, można coś opowiadać. A u nas przy tych zbiorach gorąco trzydzieści stopni na słońcu.
No nie każdy ma super warunki.
Wiecie, no ale wiesz, no,
Bester ma takie średnie.
klimatyzacja...
No nie wiem, czy ma klimatyzację.
No.
Grzesiek z Groplon. No też tam pewnie się grzeje.
Powiem ci tak, ja bym każdemu kombajniście za, zaproponował pracę przy tytoniu.
O, a może ten, Kazimierz.
Jeden dzień.
Jaki unurany wychodził.
Jeden dzień. To, że unurany wychodzi każdy z nas. Jeden dzień tutaj pracy przy tytoniu, a przy koszeniu.
No zawsze wychodził.
Ja wiem, że odpowiedzialność koszenia też jest bardzo duża. Nie jest aż taką pracą fizyczną.
To jest moje zdanie, no możecie się nie zgadzać, chociaż dużo osób się nie zgadza ze mną, no ale no to jest, to jest moje ten. Każdego kombajnistę zapraszam tutaj na kierownika tutaj tego stołu.
A jak się zgadza z Cezarym Wincenciakiem? W ostatniej rozmowie z Bartoszem z kanału TaxusAGRO.
A, o. A, no tak, tak, tak. Zachęcam do obejrzenia właśnie TaxusAGRO. Tutaj Bartosz, czyli on jest właścicielem kanału, czy nie? To jest, to jest Bartosz, jak?
Frontman. Frontman.
Frontman, czyli człowiek pierwszego frontu, tak?
Tak jest.
Przeprowadził wywiad z Cezarym Wincenciakiem. No, mi się zdaje, że przyszłym ministrem rolnictwa w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku.
Możemy robić inaczej. Tylko musimy przede wszystkim odczarować jedno zdanie pod tytułem całe życie tak robiłem i będę robił. Nie. Kończyły się czasy ludzi, którzy już się marzy tylko wydajność. Ja uważam, że ma się nam marzyć opłacalność. O jakiej konkurencji mówimy, mając na uwadze Mercosur, potęgi? Nie mówię w ogóle o zdrowotności, bo tam jej nie ma, ale Mercosur, Ukraina. Tu nadal mamy argumentację, jesteśmy smaczniejsi, to bezdyskusyjnie.
Warto obejrzeć.
Także zapraszam do...
Rozmowa całkiem fajna, zwięzła i konkretna.
Właśnie. I od razu coś mi się tak chce. To jest nasz przyszły minister rolnictwa. dwa tysiące dwudziesty siódmy. Wszystko musi się zmienić, władza musi się zmienić. To musi być koniec tej władzy dotychczasowej, co to się... Ci, co słynni nasi przywódcy, wielcy, czyli z Platformy Obywatelskiej i PiSu muszą odejść. I wtedy może można coś będzie myśleć na naprawie tego kraju, bo to tutaj się nie da. Bez tych... Jak oni będą przy sterach, to ten statek będzie płynął. No tak o.
Ale twój statek jeszcze płynie.
A mój statek jeszcze płynie, no.
Chodź, pokażemy go.
Pokażemy, nie, no ale zaraz jakiś podkaścik, zaraz sprawy polityczne. Ja bym to całkiem ujął w innym filmie.
Tylko bym go pokazał, a rozwinął temat.
Nie, no jak ty, ty, go, jak ty go pokażesz, to już nie rozwiniesz tematu. Ja go znam, ja go znam. Ja pana redaktora znam. On jak pokaże już, ja dobra, już pokazałem, już więcej nie.
Ale nagramy od razu. Masz chwilę czasu?
No dla mnie jest zawsze mam chwilę czasu.
No to nagramy, pokażemy go tu na tym kanale, a rozwinięcie będzie na kanale drugim.
No.
Czemu nie ma podcastów?
Nie, ty już, ty już, ty już nie nagrasz.
Bo nie ma czasu.
Nie ma czasu, pan redaktor nie chce.
Nie ma czasu na podcasty. Ale tam mi pszczoła jebnęła wczoraj. <laughs> Tak ta Martina wychodzi naprzód. Widzisz to? Chociaż ten rządek był sadzony w taką, kurde, w błocie dosłownie, tak mokro było. No a Martina wygląda naprawdę ładnie.
To chyba tego do słupa. Jutro to do słupa zerwiemy, bo bardzo dojrzewa, wypukało to już, no.
Tu już stary się robi.
Jesteśmy już tutaj na tym kawałeczku. Tam, gdzie część rolników podważało, że nie sypie się, nie sypie się nawozów przy sadzeniu, pod krzak. Proszę bardzo. Efekt sypania nawozu.
Odmiana Martina. Bardzo, to Jezu, jakie duże liście.
No, naprawdę.
Chociaż tutaj, wiesz, tutaj jest troszkę... E, tu jest ten kawałek.
Tu mieliśmy przerwę na kawałku.
E, tak, to jest, to jest na świeżym kawałku.
No.
Tu niepotrzebnie sypałem saletrę wapniową. Niepotrzebnie tutaj sypałem.
Hm.
No i zobaczcie. I, i co? Bym powiedział tak. No, gazowanie nawozów przy sadzeniu to fake. Część rolników powiedziała tak.
Kurwa mać.
Nie sypie się nawozu pod krzak, bo, bo nawóz musi, nawóz musi wygazować się, gazy muszą się z niego wydobyć, żeby, no nie wiem, rozpuścić się, że uszkodzi system korzeniowy.
A to nie chodziło o system korzeniowy? Że ten jest zbyt mały.
Tak to...
Nie, że uszkodzi, tylko będzie zbyt mały.
Proszę bardzo, możemy to, możemy wyrwać to.
No to wyrwij tego z odrostem.
Nie będę tutaj tego wyrywał.
No z odrostem to ci szkoda. No to tego zdechlaka małego.
Szkoda mi pa...
No pokaż jego system korzeniowy. No poświęć jeden. No patrz.
No to z brzegu jest, no, no on jest niewykształcony, no. On jest uszkodzony przy samym tym, no to co, co tu?
I zmarnowałeś krzaka.
No i zmarnowałem, no nie, mokrą będzie rósł.
No i super. No.
No a to możemy przejść na przykład na drugie odmiany, dwadzieścia osiem. Tutaj wypukało chyba nawóz.
No nie, no tu nie można patrzeć, trzeba troszeczkę głębiej wejść, no.
Poszły takie opinie, że nawóz sypany bezpośrednio przy sadzeniu, no nie wiem, będzie palił korzenie, no patrzcie o. Co roku, chyba już siedem lat, czy osiem.
Dłużej.
Może i dłużej. No i co?
Dłużej, dłużej to to.
Sami widzicie, że od czterech lat widzicie w y, plantacji, jak, jak wyrasta. Jak wyrasta plantacja, to ja mam sto osiemdziesiąt, sto siedemdziesiąt niech będzie. No. Samo to widać, no. Odpowiedni nawóz, odpowiedni nawóz. Tylko odpowiedni nawóz, wiecie, no. Bezchlorkowy. Nie będę tu robił reklamy. Tak wyglądała po prostu plantacja u nas na wszystkich polach.
No.
Na wszystkich polach.
Na jednym nie.
No na jednym nie tam, gdzie zaatakowało. A ja już wiem, dlaczego zaatakowało. Tam, tam było kilka czynników. Po pierwsze, źle odkażone tacki, słabo odkażony tunel. Były tam pomidory od samego początku, trzy. Krótko. No to wszystko do kupy i tyle.
Czy to jest wciornostek, czy nie jest to wciornostek?
Wciornostek przenosi tę chorobę. A czy wciornostek to przenosi wszystkie, no. Znaczy wszystkie takie tytoniowe choroby, no.
Czy jeśli rozsada tytoniu w tunelu, to tylko rozsada. Bez pomidorów, bez innych pierdół.
Tylko rozsada. Bez pomidorów, bez żadnych dodatków, bez ogórków, bez ziemniaków, bez niczego.
Do tego tu coś musi powstać. No, są takie plany, zobaczymy jak to wyjdzie. Albo mniej rozsady będzie, albo będzie coś tu jeszcze stać.
No. Powiem ci, że to nie, nie będę ukrywał, no dla mnie to już jest, dla mnie to już jest troszkę taki wysiłek już tutaj przy tych zbiorach.
Hm?
Kurczę, łapy mnie skurcze.
Ty masz niedobory po prostu.
No człowiek nie jest taki już rewelacyjny. Jeszcze kilka lat temu, widzisz, jeszcze kilka lat temu nie, nie przeszka...
Weźmiesz kreatynę, weźmiesz omega trzy, weźmiesz magnez, weźmiesz żelazo pewnie.
Jeszcze kilka lat temu nie przeszkadzało mi taki zwykły wysiłek, no, no ja się z tego śmiałem, no.
Śmiałeś się ze zmęczenia ludzi?
Śmiałem się ze zmęczenia, bo to, to ja nie czułem takiego zmęczenia, jak teraz czuję. Nie będę ukrywał, ja nie jestem zaklinaczem byków, Romkiem.
No nie jesteś.
No nie jestem, no nie każdy...
Byś trochę drożdży pił, to byś miał więcej siły.
Może i tak, może przez te drożdże.
Romkowi żelaza nie brakuje.
No tak, bo kuje. Niezaczęty jest jeszcze schwytak. Oh, kiedy go robić tak w pierwszych myślach, a dobra, pierwszy suszar, suszarni się zaczął suszyć, będę coś robił. Pomału, pomału zrobi. I tak trudno się zabrać za to, trudno się zabrać, bo tak, tu, tu rozładunek, to to trzeba pojechać do miasta. Tutaj jeszcze trzeba posprzątać. Zaraz trzeba będzie, zaraz trzeba popakować w kartony, bo tak będę wiązał sznurki i pakował w kartony.
Trzeba film nagrać.
Tak jak ja zrobiłem część w tamtym roku i bardzo mi się to spodobało. Nie będę się wzorował na innych. U nas się nie da bezpośrednio po, w czasie wyciągnięcia sortować. Nie da się. To trzeba było po prostu już zacząć teraz, o godzinie, o rano, raniutko, stanąć wszyscy, cztery osoby i mniej więcej przesortowywać, prawda?
No wiesz, można zawsze, można zawsze z pracownikami, co są na zbiorach, zacząć sortować.
Bo tak jak my zaczynamy wieczorem, można, ale my nie mamy aż tak dużo, żeby aż tak...
Wtedy, nie wiem, dwie godzinki jeszcze dłużej popracować i przesortować cały kontener. Myślę, że spokojnie byśmy zrobili to.
Nie da się tak przez dwie godzinki przesortować. Ludzie też nie są wprawieni do sortowania.
A no tak.
My to zawsze robiliśmy sami.
Racja.
Wiesz, no, widzisz, w tamtym roku pakowaliśmy do kartonu, prawda? To nam dość długo schodziło. Było nas czwórkę z Arturem.
Mhm. Ale chcesz kartony pakować tego samego dnia, czy chcesz odczekać?
No czekać, no słuchaj, no przecież jak dzisiaj rozładujemy, złożę, złożę tutaj sobie na kupie.
Mhm.
Jutro idziemy, jutro idziemy yy, następny rwać kontener, prawda?
A i wieczorem do kartonów.
Bo nawet w tym samym dniu już, może już nie będzie takie ten, sześć kartonów jakoś załaduję.
Czy byś chciał na przykład zgromadzić trzy kontenery i wtedy pakować wszystko?
Może i tak zrobię, nie wiem jeszcze. Także do tej się zastanawiam, jak ja wjadę, sobie myślę. Kurczę, już tam drzwi są, zapomniałem. W kartonie było ile? szesnaście czy piętnaście? Ile tam wychodziło tak?
W zależności od piętra.
Ale nie zawsze tyle wchodziło.
Bezpiecznie piętnaście.
piętnaście, no.
Mhm.
I wtedy to wychodzi sześć kartonów, prawda?
Tak jest. Spray teflonowy. Jak oceniasz?
Słabe.
Słabo.
Słabe. To to trzy razy popsikałem, już nie ma. A kosztował?
No, z dwie dychy.
No, a stary olej jest za darmo.
Ale nie śmierdzi.
No nie śmierdzi, wiesz, słuchaj, ja tam może jakbym świeżym olejem.
Może za słabe kupiłem, może są lepsze. Wziąłem z W D K.
Może ja... Słuchaj, ja starym olejem zawsze malowałem, to ja mogę świeżym olejem zalać. To też tego ten pasowałoby przerobić, wiecie, i to wszystko przerabiać. W czasie sezonu to się nie da, to tak samo jak, wiecie, jak, jak wam się kombajn psuje w czasie sezonu. Też, jak jeżeli, jeżeli silnik się coś zepsuje w silniku, to też człowiek już, już po prostu będzie korzystał z innego kombajnu, a nie, nie będzie remontował. Chyba że ma na wymianę silnika i szybko to zrobi.
No największy problem jest tu z górą.
No z górą i to po prostu trzeba tutaj... Ale widzisz, czy, czy jest sens wydłużać to na rok czasu, no?
Czy jest na to sens? Jeszcze będzie dwadzieścia...
dwadzieścia dni męczyć się?
Ale czy...
Jak najbardziej.
No właśnie, to, to jest, to jest kwestia... No kiedy to zrobić? No to trzeba wydłużyć tu jeden, tu z jednej, tu z jedną trzydzieści centymetrów i do tyłu trzydzieści centymetrów. Na tych dwóch warstwach. A tak się na drugi dzień nie chce. Po prostu człowiek jest taki ubity. Jeszcze wczoraj to jeszcze, jeszcze człowiek miał taki zapał, bo jeszcze taki rozchodzony jest. Jeszcze ta pogoda, no słuchajcie. Codziennie pada, codziennie pada. Prawie codziennie. I jutro też nadaje jakieś deszcze, prawda? No. I też trzeba troszeczkę zregenerować się na jutro, żeby też nie stękać, no. Chociaż część osób będzie mówiła, że, że tylko stękam, no. No tak to jest, to nie, to nie jest tak o. Jeszcze o pięć lat temu pewne rzeczy nie czułem, no teraz już... Tylko, że te skurcze mnie łapą po nogach.
Trzeba cię zmienić po prostu i tyle.
Trzeba mnie, ja powinien już, ja powinien już, ja już po, po prostu powinienem w suszarni tylko palić.
Trzeba cię po prostu wynieść do domu. Weźmie się Artura i tyle.
No, ale też, no to też musicie, to też ktoś musi być po prostu tam kierownikiem, no.
A ty pójdziesz w odstawkę, ty już jesteś do niczego. Koparka oczywiście do ugniatania kartonów. Już w gotowości.
No wiesz, no słuchaj,
Już w gotowości.
zawsze to dwie funkcje ma. Mam tutaj prasę mobilną, prawda?
Bardzo fajna.
No widzisz, trzeba wykorzystać.
Trochę droga, ale fajna.
No słuchaj, nie tylko jako prasa, ale bardzo dobrze się sprawuje.
Jak na nasze potrzeby jest w porządku.
Tak, widzisz, i czyli w zimie, a gdzie w zimie będziesz kopał?
Aczkolwiek myślę,
No.
aczkolwiek jak dobrze pójdzie, to się coś podmieni. No coś bardziej pro. Ale zobaczymy, czy będzie taka potrzeba. To jest moja wizja, wiesz, ja jestem chory trochę na łeb.
Tutaj się tego ustawi się później tutaj i będzie się ugniatać, no. I ciągnikiem zawieźć, nie wiem, bo tam...
Kurwa mać, co się dzieje? Ja tracę nogę.
Oj, proszę cię, weź już pszczółka cię ugryzła, kurwa, nie bądź.
O!
Ale wyobraź sobie, że ja tak byłem zawsze gryziony i puchłem jak bania.
Dobra. Każdy wie, co ma robić?
Każdy wie, co ma robić, dobrze, także o. Piasek, dzika plaża. No i do następnego.